Dzień dobry, witajcie w drugim dniu odcinków z serii świątecznej. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, koniecznie cofnijcie się na dole w opisie tego filmiku. Zostawiłam Wam playlistę, na której znajdziecie wszystkie pozostałe odcinki. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić te przepiękne gwiazdy z torebek śniadaniowych. Wykonanie tych gwiazd jest naprawdę dziecinnie proste, na pewno sobie każdy z tym poradzi. Przygotowałam dla Was 5 wzorów. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, który wzór podobał Wam się najbardziej. Na każdą gwiazdę będziecie potrzebowali 8 torebek śniadaniowych. Torebki na górze mają taką falbankę i są nierówne. Warto je przyciąć tak, żeby wszystkie końce były identyczne. Torebki ustawiamy sobie w ten sposób, żeby na dole znajdowało się ich łączenie, a do góry otwory. Torebki łączymy ze sobą, robiąc taki prosty wzorek. Smarujemy dolną część i środek. Torebki śniadaniowe mają różne rozmiary. Wcześniej miałam torebki nieco większe, więc jak widzicie, moje szablony są troszeczkę za duże. W ogóle się tym nie martwię, wyznaczam sobie środek moich torebek i ten wierzchołek robię sobie za pomocą linijki. Teraz zabieramy się za wycinanie. Mamy sporo warstw papieru, więc mocno trzymajcie ścianki, żeby nic Wam się nie przesuwało. I jak widzicie, wystarczy kilka minut pracy i mamy przepiękną gwiazdę gotową. Moje gwiazdy wiszą na sznurku, więc łączenie torebek smaruję dokładnie, wkładam na środek sznurek i sklejam. Przewiduję, że do samego 24 grudnia będą pojawiały się na moim kanale codziennie odcinki, więc nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału. Jeżeli jakiś odcinek pominiecie, to w opisach tych filmików świątecznych zostawiam Wam playlistę, na której są zapisane wszystkie odcinki z serii świątecznej.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe.
Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. Well, I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind.
Jak widzicie, szablony się dość mocno między sobą różnią, a jednak mimo wszystko każda gwiazda jest bardzo ładna.
May all your wishes tonight come true.
Koniecznie dajcie znać w komentarzach, która gwiazda spodobała Wam się najbardziej.
The love I live, dream I knew.
Jeżeli macie ochotę na więcej odcinków serii świątecznej, to w opisie tego filmiku zostawiam Wam playlistę do pozostałych inspiracji.
This Christmas, I only wanna be close to you.
Do zobaczenia, do jutra!